Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, no jeśli chcecie wygrać standardowo, łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz, albo wiecie co, nie takiego skina, jakiego macie na ekranie, no bo go nie macie, tylko po prostu wyleci mi coś ze skrzynki i taki skin będzie dla Ciebie do wygrania. To otwórzmy sobie skrzynkę za trzydzieści dwa złote i to, co tutaj poleci, to będzie, widzu, dla Ciebie. Muszę niestety wyłączyć muzykę, bo nie mam tego na słuchawkach. Oj, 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 no takiego skina, no to wątpię, że chcesz. Aha, tu nawet nie ma ceny. Ej! Spróbuj ponownie dałem i z klikiem, czekajcie. I no taki skinek jest już lepszy. Mm, ale czekajcie, czemu mi nie pokazuje, ile on jest warty? Czekajcie. Dobra, wejdźmy sobie na chwilę na ekwipunek. Y, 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 dobra, tutaj. I ile on jest warty? pięćdziesiąt sześć złotych. No to okej, ale może będzie lepszy. <laughs> Może będzie lepszy. Dobra, na pewno coś dla Was będzie dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Może Eternal otwórzmy razy pięć i po prostu jakiś ładny item, bo cena jest ok, ale musi być ładny. Musi być ładny item, a ten Battle Skirt tak średnio. Jest Aquamarynka na pewno spoko. Ale czemu... Czemu tu nie pisze, nie piszą ceny? Nie wiem czemu. Albo coś mi się zbugowało, albo mm, muszę odświeżyć stronę. No ale czekajcie chwilę, dobra. Weźmy sobie, otwórzmy. No dobra, na spokojnie, widzowie. Coś dla Was na pewno będzie, ale pamiętajcie, że jak chcecie wygrać, musicie na pewno spełniać wymagania. I czemu tu nie ma kwot? Tutaj są normalnie kwoty. Może ja mam coś, nie wiem, zbugowane. I co my tu mam? O Jezus, myślałem, że ten... Nie wiem, czemu nie ma cen. Dobra. Ale coś na pewno dla Was będzie. Tu było kilka fajnych skinków, także na spokojnie. Na pewno jakiś skinek dla Was będzie. No i mamy dziewięć siedemset. No to dzisiaj trzeba sobie coś grubego, myślę, otworzyć. I otwórzmy sobie, a skrzyneczkę smoka razy pięć sobie otwórzmy. Szkoda, że tu nie widać cen. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu tak jest. Ale to, nie wiem, może jakiś błąd, nie wiem, wczytywania strony czy coś w tym stylu. No bo głupio, nie? Ale no oczywiście jak wejdziemy se tu, no to widać, wiadomo, cenę. Ale nie wiem, czemu tak jest. Desolate Space spoko. Digielek spoko, okej. Dobra, i wiecie co? Niech jest taki digielek. Za dwadzieścia pięć złotych dzisiaj do wygrania macie takiego digla i jak chcecie go wygrać, musicie napisać pod odcinkiem Deagle, bo jak nie napiszesz Deagle, no to nawet nie bierzesz udziału w konkursie, więc hasło konkursowe to Deagle. Pamiętaj, żeby również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym filmem. No a my otwieramy dalej. <clears throat> No i zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci tym razem. No bardzo słabiutko. Także no właśnie, nawet nie wiem, czemu nie mogę tego sprzedać. Ale dobra, no nie wiem, nie wiem, czemu tak jest. Jakieś zbugowane coś tutaj jest. Okej, tu jest całkiem chyba okej, ale nawet nie wiem, jakie są te. Dobra, no kurde, czemu to nie widać? Coś się zbugowało. Dobra, ale otwieramy dalej. Widzowie.
Trzeba trafić coś dobrego. Najważniejsze jest to, że będziemy widzieć, czy item jest dobry. Tutaj chyba ok, ale przejdźmy sobie teraz może na upgrader. Nie ma upgradera? Poczekajcie, bo tutaj w ogóle coś, coś się tutaj zadziało. Odbierz darmowe skiny. Okej. Aha, tu kod promocyjny. Mm, wiecie co? Bo weszła może jakaś tam ustawa i to może być z tym związane. Powiem wam szczerze, bo skrzynki są, yy, skiny jakby normalnie są, można normalnie skina wypłacić, jeszcze mi się rozładowała myszka, więc fenomenalnie, ale powiem wam szczerze, że może coś jest związanego z tą ustawą. Czekajcie, muszę sobie podłączyć myszkę, ale powiem wam szczerze, że coś tu jest nie tak, no bo nie ma upgradera, nie pojawiają się skiny, yy, znaczy nie, powie, nie pojawiają się ceny. Myślę, że to może mieć jakiś związek z tą nową ustawą wprowadzoną, bo jak wiadomo, jedna strona już spadła z rowerka, yy, ale no patrzcie, no nie ma upgradera, nie wiem, może jak coś wiecie, dajcie znać w komentarzu. No i powiem wam szczerze, że jest ciekawie, jest ciekawie teraz, no zobaczymy, co to będzie dalej. My otwórzmy sobie trzydzieści procent knife'a, może akurat coś trafimy, no bo w poprzednim była naprawdę tragedia. Zobaczmy, co tu będzie. No nie, no ta skrzynka jest zbugowana, tu się nie da trafić kosy, ale ostatni raz ją otwórzmy. Jak nie ma upgradera, pewnie jest wyłączony, no nie wiem, nie wiem jak to będzie wyglądało. Jak coś wiecie, dajcie znać w komentarzu, widzowie. No nie no, tą skrzynkę to, to jest po prostu dramat. Yy, czekaj, czekaj, ulepsz. A, widzicie? Okej. No coś, coś tu... Są może jakieś zmiany też wprowadzane. Tego nie wiemy, więc na spokojnie, jak będę coś wiedział, dam wam znać. Yy, no i powiem wam tak, że są dymy, nie? Dymy są ogólnie. Dziwny też będzie ten odcinek, bo ja się nie spodziewałem tego. Ale dobra, no otwórzmy, otwórzmy. Nie, no co ja zrobiłem? Misklika zrobiłem. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze na sam koniec yy, Suprema razy pięć. No i widzowie, tak jak mówię, jeśli coś wiecie, dajcie znać w komentarzu, bo ja powoli nie wiem, co tutaj się dzieje. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Tu nie ma cen, tu nie ma upgrade'a. Powiem wam, <laughs> że naprawdę grubo się dzieje. No zobaczymy, co to będzie. A my trafiamy Gucika Dopplera, ale reszta słabo. Ten odcinek będzie troszkę chaotyczny, ale na spokojnie, widzowie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jak chcecie wygrać tego Digla, piszecie Digl na czacie, znaczy w komentarzu. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.